Cześć, z tej strony Book Majka i witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Bardzo mi miło, że tu zajrzeliście. Dziś chciałabym Wam powiedzieć kilka słów o książce Współlokatorzy, współlokatorzy, e, którzy są popularni obecnie dosłownie wszędzie, pełno ich na Bookstagramie, na Booktubie i w ogóle w całej naszej książkowej społeczności. Jeśli jeszcze jej nie czytaliście, no to zachęcam Was do zostania, może Was przekonam, bo wydaje mi się, że naprawdę warto po nią sięgnąć, szczególnie jeśli lubicie takie trochę lżejsze, zabawne klimaty. No i przejdźmy do rzeczy. O czym jest ta książka? W książce poznajemy Tiffy. Tiffy pracuje w bardzo małym wydawnictwie, ale to nie jest tak, że ona e, chciałaby pracować w większym, większym i po prostu jej się nie udaje. Nie, ona po prostu lubi swoją pracę, lubi to, co robi. E, znajduje się teraz w takim momencie życia, gdzie musi sobie znaleźć mieszkanie. E, Z powodu takiego, że zerwała z chłopakiem, chłopakiem, który był wyjątkowo toksyczny, ale w ten wątek tutaj nie będę się zagłębiać. W każdym razie potrzebuje mieszkania od zaraz. Nie stać jej na wynajęcie mieszkania samodzielne, ponieważ po prostu jest to drogie, a ona ma małe zarobki. No i poznajemy też Leona. Leon jest pielęgniarzem na oddziale paliatywnym w hospicjum i cóż, i on ma brata, który został niewinnie skazany. No i Leon bardzo, bardzo chce wyciągnąć go z więzienia. Zresztą e, nic dziwnego. <laughs> E, no i wiecie, on potrzebuje pieniędzy, ona pieniędzy może wydać nie za dużo. Leon bierze dyżury nocne, żeby zarobić więcej, żeby zebrać tych pieniędzy więcej, e, więc jego mieszkanie jest w ciągu nocy wolne. I on wpada na taki pomysł, że hmm, skoro w sumie nikt tam w nocy nie spędza czasu, on tam sypia w dzień, to czemu by nie podnająć komuś tego mieszkania? W sumie jeżeli ktoś pracuje po prostu w ciągu dnia i potrzebuje mieszkania, żeby się przespać, to jak najbardziej mógłby to mieszkanie udostępnić. To będzie źródło gotówki dla niego. No i dla jakiejś osoby, która po prostu też chce właśnie zaoszczędzić trochę na wynajmie mieszkania, to będzie super opcja. No i trafia na Tiffy. Tiffy na początku może nie jest do końca przekonana do tego pomysłu, przyjaciele jej to odradzają, ale ona bardzo, bardzo chce się uwolnić od byłego chłopaka, więc decyduje się, e, decyduje się po prostu tą ofertę przyjąć.
I dochodzi do takiej sytuacji, że Leon i Tiffy mieszkają w jednym mieszkaniu, śpią w jednym łóżku, co prawda po przeciwnych jego stronach, no ale jednak w jednym łóżku, ale nigdy się nie widzieli. Dlaczego nigdy? Nawet podczas przekazania kluczy Leon wykorzystał do tego swoją dziewczynę, to znaczy po prostu sam nie mógł się urwać z pracy, a jego dziewczyna chciała sprawdzić, co to ma być za lokatorka, czy ona może w ogóle tam mieszkać, czy nie stanowi zagrożenia dla niej samej. No ale Tiffy pozytywnie przeszła test, no i zamieszkała. Z tym, że tak jak mówię, współlokatorzy nigdy się nie widzieli na oczy. Ale wywiązuje się między nimi taki zwyczaj, że zostawiają sobie karteczki. Są to karteczki rodzaju mm, zrobiłam ciasto, zjedz sobie, poczęstuj się, albo zrobiłem kolację, czeka w lodówce. Hmm, a potem zaczynają rozmawiać również na różne inne tematy dotyczące życia, dotyczące tego, jak minął ich dzień. Chociaż się nie widzieli, chociaż się nie znają, chociaż nie mieli ze sobą styczności, wiązuje się między nimi pewien rodzaj przyjaźni. No i w sumie wiecie, no wiadomo, o co w tej książce chodzi. O to, że między nimi zaczyna wywiązywać się jakaś relacja. Ja tutaj nie będę w szczegóły wchodzić. E, powiem Wam, że ta książka jest naprawdę idealną pozycją na wakacje. A dlaczego? Ponieważ jest bardzo lekka, bardzo przyjemnie się ją czyta, bardzo szybko się ją czyta, a przede wszystkim jest momentami tak zabawna, że ja naprawdę po prostu śmiałam się w głos. Wiecie, ta książka jest mocno rozreklamowana, wszyscy ją chwalą i tak dalej. To ta książka nie jest jakaś specjalnie wybitna. Jeżeli ktoś szuka nie wiadomo jak dobrej lektury, no to może to nie do końca jest to, czego ten człowiek szuka, ale, yy, ale to jest naprawdę po prostu tak lekkie, tak przyjemne, tak ciepłe, tak, tak dobre. Bardzo urzekli mnie sobą bohaterowie. Tutaj nie ma właściwie sytuacji, które denerwowałyby mnie jakoś mocniej. Często w takich książkach jest tak, że wiecie, ktoś coś robi, ktoś czegoś, nie wiem, nie zrozumie, obraża się, odchodzi, wkurza się, nie wiem. Tutaj, tutaj oni po prostu starają się e, myśleć nad wszystkimi swoimi zachowaniami. Wiadomo, nie zawsze to wychodzi, nie zawsze jakby e, udaje im się postąpić właściwie, może tak to ujmę, e, ale te wszystkie ich zachowania, one są tak naturalne, tak ludzkie. Tutaj nie ma jakiegoś romansu, który, wiecie, jest taki o, że spotkał ją, ona go zobaczyła i wiedzieli, że to miłość od pierwszego wejrzenia. Zupełnie nie. Tutaj ta ich relacja rozwija się naprawdę bardzo powoli, ale tak, tak, tak ciepło, tak przyjemnie. To jest tak intrygujące, tak urocze, że naprawdę to się czyta z tak ogromną przyjemnością. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, że zdecydowałam się ją przeczytać. To było tak, że była nagle taka fala zachwytu tą książką, a potem zaczęły pojawiać się takie opinie, no, no spoko, no lekka, no w sumie, ale nic się tam nie dzieje, więc y, oczekiwałam czegoś więcej. A ja jestem zdania, że takich lektur nie czyta się po to, żeby żeby mieć coś więcej z nich, aczkolwiek uważam, że ona jest bardzo dobrze napisana, bardzo dobrze porusza też kilka problemów, takich jak toksyczny związek. Ukazuje, że to, że jesteśmy w toksycznym związku, nie sprawia, że jesteśmy gorsi, że to nasza wina. Ta książka pokazuje, że z tym można walczyć. Tutaj jest poruszonych wiele kwestii, które może nie są wysunięte na pierwszy plan, ale które gdzieś tam się przewijają e, i które są naprawdę dość istotne i myślę, że wystarczy chcieć je dostrzec. Jedyne, co mnie trochę denerwowało, to jest styl e, zapisywania dialogów, ponieważ gdy jesteśmy w rozdziale, w którym narratorem jest Tiffy, one są takie no normalne, od myślników i tak dalej, wiecie? Ale w momencie, gdy przechodzimy do rozdziałów pisanych z perspektywy Leona, to one są pisane o, w taki sposób, nie wiem, czy tutaj będzie widać. Czyli jest na przykład ja, tak się składa, Holly, tak. No i wiecie, chodzi o to, że no to jest dla mnie takie trochę nienaturalne, poza tym często jest tak, że jest na przykład ja, śmiejąc się, dwukropek <laughs> i, i coś, co osoba dana powie. No mi się to czytało niezbyt wygodnie, ale naprawdę to nie jest jakiś wielki problem, da się do tego przywyknąć. Czytajcie tą <laughs> książkę, bo jest tego warta. Jest bardzo urocza, bardzo przyjemna, bardzo szybko się ją czyta. No i tyle. Ja się z Wami na dziś żegnam. Cześć!